Perfekcjonista z krótkim lądem na treningu. Poza boiskiem wyluzowany gość z sarkastycznym poczuciem humoru. Tak o Stefano Lavarinim mówią jego własne zawodniczki. To człowiek o dwóch twarzach, wymagający trener, który na zimno analizuje każdego rywala, i pasjonat, który objął reprezentację Polski w kryzysie i tchnął w nią nowego ducha. Ale kim tak naprawdę jest Włoch, który nigdy nie był zawodowym siatkarzem, a stał się jednym z najbardziej utytułowanych trenerów na świecie? Jaka jest tajemnica jego warsztatu, który działa na każdym kontynencie, od Brazylii przez Koreę aż po Polskę? Zostańcie ze mną, bo dzisiaj na kanale Na Czystej Siatce odkrywamy nieznane oblicze człowieka, który odmienił polską kobiecą siatkówkę. Historia Stefano Lavariniego nie zaczyna się na siatkarskim parkiecie, ale obok niego. Jako nastolatek w rodzinnej Omenie, w czasach gdy całe Włochy szalały na punkcie siatkówki męskiej, on sam próbował innych sportów. Jak każdy chłopak w jego mieście, grał w piłkę nożną, ale jak sam przyznaje ze śmiechem, był tak słaby, że zgadzał się z trenerem, iż jego miejsce jest na ławce. Zainspirowany filmami z Bruce'em Lee, przez kilka lat trenował karate, ale i to nie okazało się jego drogą. Jego życie zmieniło się, gdy w mieście, które nie miało żadnych tradycji siatkarskich dla chłopców, trener Paolo Ceruti założył juniorską drużynę dziewcząt. Lavarini, zafascynowany nie tyle samą grą, co postacią lidera trenera, zaczął przychodzić na treningi. Był jedynym chłopakiem, który regularnie się tam pojawiał. Pewnego dnia trener, który nie miał żadnego sztabu, poprosił go o pomoc w zbieraniu piłek, potem w narzucaniu. W końcu, widząc jego zaangażowanie, zapytał: w przyszłym roku zakładam nową grupę. Chcesz być moim asystentem? 16-letni Stefano, który jak sam twierdził nie wiedział nic o tym sporcie, zgodził się. Lavarini nigdy nie uczył się siatkówki jako zawodnik. On od początku uczył się jej jako trener, podpatrując swoich mentorów, takich jak Luciano Pedulla, z którym przeniósł się do Nowary. Jego ojciec, człowiek ciężkiej fizycznej pracy, martwił się i pytał, kiedy syn znajdzie sobie normalne zajęcie.